Dzień dobry. Wczoraj urwało nam się, słuchajcie, gdzieś tak w sobotę 22 grudnia 2001 roku. Miał być totalny zaskok. Panieńskie. Miał być totalny zaskok. I byłby, gdyby MM nie zadzwoniła przed naszym przyjściem, że się spóźni. Wszystkie się wkurwiłyśmy na nią straszliwie, a Agnieszka przez to przygotować zdążyła. Starzy uprzedzeni dyskretnie wyjechali, więc była sama. Zaraz doszły dwie inne, Monika i Kasia bodajże z bransoletką, a Żanna kupiła od nas koszulkę bordową z futerkiem i majtkami typu wstążka. Nie noście majtek typu wstążka. Rozwijać tego nie będę. Tutaj. I zrobiła zestaw pierwsza pomoc dla przyszłej żony i matki. A tam obrączki z nakrętek do śrub, śliniak, ustawa o małżeństwie, smoczek, papilot. Było wesoło, ale w granicach umiaru. A o 22 po złapaniu fazy pojechałyśmy do parlamentu. Na szczęście było darmo i w dodatku pustawo, z uwagi na święta. Bardzo mi się podobało. Wniosłyśmy swoją istrę, Żanna wódkę, co zostało wykryte. W kiblu BB. Nie wiem, co to jest. Muza świetna. Kaszak z przystojnym kolegą. Baletnica Monika. Żanna zamówiła pizzę, żygała. Mnie znalazł jakiś amant z Red Bullem i świetnym refleksem i adorował, a potem mu się znudziłam. Poszłam do Nowaka Macieja powiedzieć o świetnym felietonie, którego on nie pamiętał, i poprosiłam, żeby mi załatwił szklankę. On mi dał oczywiście, potem z nim tańczyłam. Podszedł potem do mnie ten mój amant i powiedział, że jestem niesamowitą kobietą i znikł. W międzyczasie Agnieszka, Monika i Żanna pojechały taksówką. Ja w kiblu nie mogłam utrzymać pionu, a zbliżała się czwarta, co mi się wcale nie podobało, za krótko. Pierwszy raz w życiu tak od dawna mi się podobało. Z kaszakiem w autobusie, który koniecznie chce mi w przyszłości przypomnieć moje zachowanie. A mamunia z sąsiadką robiły sernik.
20. Sernik na święta. 23 grudnia. Wigilia, Wigilii, niedziela. Wstałam i pojechałam do Jana. Wczoraj w czasie wieczoru panieńskiego dziewczyny uświadomiły mnie, że zmarł Grzegorz Ciechowski. Co mnie wielce zasmuciło, bo uważałam go za najważniejszego człowieka w polskiej muzyce rozrywkowej. Łza wokół się zakręciła. Matka zapakowała mi prezent, dodając do anioła dzbanek i tackę Zeptera, żeby im srebrne pasowało. Do kuchni. Cały dzień leniwy. Z częstymi odwiedzinami Żanny. Wigilia. Poniedziałek. Sprzątałam z bratem, a rodzice do Auchan po rybę. Ostatnio bratu kupili buty, gdy moje przeciekają. Wrócili, ja się leniłam, mało pomagając, jak zwykle. Ubieranie choinki bardzo długo. Jedziemy do Bieńkowskich. Zero prezentów dla nich, więc głupio. Wystroiłam się i wszyscy się zachwycali moim wyglądem. Ryby w wielu odmianach, głównie zrobione przez wujka. Ewa zrobiła ciasto i pierogi smażone do barszczu. Piękne życzenia od cioci i wujka, błogosławieństw Bożych i wyboru stanu. Ja nie idę na zakonnicę, ej. A wszyscy życzyli mi jakiegoś narzeczonego. Hic? Brat szczęścia. Było sympatycznie. Próbowałam się nie obżerać. Kaśka wszystkim zrobiła prezent, torciki mistrza Jana. O 22 wróciliśmy na raty. Dmuchanie materaca dla Kaśki. Kaśka, inna Kaśka, B. Z Sylwio. On niechętnie, ale obiecał. Jedziemy pustym. W środku tylko Adam Urbanowicz. Wydaje mi się, że my jedziemy autobusem na pasterkę, ale no bo pusty.